Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie, wszystkich sympatyków mojego kanału. Tutaj przechowalnia obcych. Wodę mają, karmę widzę, że wyjadły, wygrzewają się na słonku. I jeden akurat dodzwoniłem się, jednego z nich wysyłam dzisiaj pocztą do kolegi, także wraca pocztą do domu. Konkretnie ta nakrapiana jest z Warszawy, oddział 01. No i domówiłem się z kolegą, że odeślę mu tego gołąbka. No więc młódek, znaczy młódek roczny idzie do skrzyneczki, a wraz z nią pójdzie też do kolegi do przetestowania w Warszawie kilka młodych z mojej hodowli. Czy sprawdzę dobrze? 01, tak, 01. Dobra. No i idę tutaj jeszcze po młode z rozpłodu. Uciekły na wolierkę te starsze. O, tu jest imbredzik na szaleńca. Tu też. Także 5 młodziaków tutaj z rozpłodu pójdzie do kolegi. A, to taki nerwowy. A, też młodziaczek. Piękny. Zaraz wam je pokażę, jak je pakuję. No i tutaj do kolegi idą jeszcze młodziaki. Jeden nakrapiany, drugi z gniazda. Dwa. Tu jest trzeci. O, czwarty. No i tutaj kolejny nakrapiany. Kolejny młódek, którego wysyłam. Piękne oko, już tu widać glazer bardzo mocny. 100% Hans Hirn po dwóch hirnach. Kolega sobie zamówił, także też tu jest wysyłany. No i tutaj wysyłam jeszcze kolejnego młódka, a już porządny samiec. Jest to z aukcji charytatywnej na Kacperka. O, jak wygląda pięknie ten gołąbek. Numer 903. To jest z aukcji charytatywnej gołąbek. Kolega tam sobie 903 na nasze gołębie wylicytował, a razem z nim wyślę tu do kolegi jeszcze pięknego rudzielca po moim rudym. O, jaki kolorek. Też raczej piękny samiec, bo na samicę to zbyt potężne, chociaż kto to wie. Także też te dwa gołąbki tutaj pójdą do kolegi. Znowu po Herkulesie bym przegapił.
Obrączkowanie młódków. Jest szpaczek i tym razem nakrapiany i szpaczek. W końcu po nim szpak wyszedł i nawet tego udało mi się zaobrączkować. Byłem dziś zdesperowany z tym obrączkowaniem, więc na szczęście dało się je zaobrączkować, bo znowu po tej samej parze bym się wkurzył, żebym zapomniał o obrączkowaniu. Piękny szpak po Herkulesie.